Kochani, dzisiaj będziemy, no dzisiaj będziemy w ogóle, no wiesz co, wiecie co, kochani, ej, mama zawiozła mi do Warszawy tego tableta nowego, no i w ogóle, mm, <clears throat> przepraszam, no i w ogóle, no i w, w ogóle już czyszczę ten tablet, no i muszę wszystko zrobić od nowa, kochani. Tak, to, co, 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 to co zaczynamy, kochani, idziemy. No nie, no to kochani, zaczynam dać łapeczkę w górę i dzwoneczek i subika. <clears throat> Tu, tak, to tak, tu z, to nie jest mama, tylko jej, e, ona mieszka w willi razem, a wiesz, kurs, która to jest ona? Ona to jest ta. Zmieniła stylówkę. Mhm. Tak, teraz robię rodziców. Rodzice będą ulepszeni, gdzie mama będzie miała... E, tak, mama będzie miała... Ha, kochani, już nie wiem co... Mm, jaka mama miała te włoski. Mogę dać mamie taką? Nie, to nie. A może mamie dam... Mm. Nie, mamie dam lepiej, chciałam dać mamie taką fajną, była tu. Nie, nie, tak. No gdzie jest ta fajna? Raz, dwa, trzy. To nie, to nie, nie. To nie, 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 nie. To nie tam. Nie, nie, nie ta, nie, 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 nie ta. Ej, ale to jest tak fajna. Kochani, zaczekajcie. To już jest. Kochani, już jestem. No, coś zrobiłam. Ale przepraszam, kochani, gdy tak szumiało ostatnim razem. Um, aha, to tu damy. To tak, mama, mama. Która mamie dam. Taką? Nie. Taką nie, taką, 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 taką. Może taką będzie mama miała. Hej, ta jest taka spoko.
Fajne nawet. Takie pomarańczowe pasują. Mama będzie miała takie. Taką koszulkę. Mm. Sukienkę mama będzie miała taką. Jest ładna, prawda, kochani? Pasuje. A tata będzie też ulepszony. Starsy. Yy, nic tu, nic. Fryzury możemy, musimy zmienić. Ale ta była dodana, ta jest nowa. Mm. Tata będzie miał... Tata będzie miał taką. Taką jak mama, tylko trochę ciemniejszą. No jakąś bluzkę. Mm. Patrzcie na to. Dyn, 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 dyn. Tata będzie miał takie coś, czapeczkę. Nie, nie pasuje mu żadna taka. <laughs> O. To jest taka fajna. Mhm. No tak, tyle wystarczy. Um, tak, i one się, pamiętacie, oni się e, sprowadzają do tej nowej willi. Do tej willi nowej. A jak ktoś to, jak ktoś jeszcze nie wie, to jestem na moim nowym tablecie. Jak ktoś. Jak ktoś jeszcze nie oglądał, no to może mnie oglądać, jak będziecie chcieli. Dobra, bo już jest nasza rodzinka, tak. No, to zaczynamy, kochani. Um, czekaj, ich na razie nie było. Oni, oni byli potem. Aha, o hej. Dobra, na razie oni po prostu się nie znali. Na razie ona przyjdzie tu. A, dobra, idę sobie zrobić mm, kawkę. Mam się taką, też fajną. Pianką. Idę usiąść tu. Coś mam ciekawego? Nie, nic nie mam ciekawego. Mm. Ale... Mm, nie, nie od samolocie. Ale fajna korzystka. O! Czekajcie.
Jeciu, krejciu. Mm. Mm, tak. O, tu pisze, że do sprzedania jest nowa willa. To chyba fajnie. To jest nowa willa do sprzedania. To fajnie gdzieś willa. Jak już będzie noc. O, już jest noc, muszę iść. A, dobra, gdzie mam iść? Dobra, muszę poczekać w poczekalni, ale... Dobra, ty idę się zapytać. E, proszę pana, widziałam w gazecie, że jest taki dom, willa. No jest do sprzedania, taki dom, willa. A no to ja chciałam po prostu tam się jeszcze prowadzić. No dobrze, mm, zapisuję. Tak, kiedy pani chce się jeszcze prowadzić? E, jutro. No dobrze, dobrze, dobrze. Proszę wypełnić to, jak będzie noc. O, muszę się to wypełnić, Jezu. Pipeta, kotoka. Eee, jakiś, jakiś, jakiś kosmita dziwne. Taka, taka, taka. Żeby się bez zdjęcie. O, zapomniałeś mi, kosmito, zdjęcie. Dzięki, dziękuję, kosmito, zdjęcie. Jezu, zapomniałam. Kaktusek. Okej. Zrobię tak. Na chwilę kaktuskiem. Hej, fajna. Teraz to mi lata tu motylek. O, gdzieś tu. O, fajne zdjęcie wyszło. Dobra, mam dwa zdjęcia, ten kosmita też. Postawię sobie tu zdjęcia. Ale czekajcie chwilę. A, dobra, na chwilę tam idę. Oj, czekaj. Dzień dobry, oj. Dzień dobry, dzień dobry. Pani chce kupić jakiegoś zwierzaka? No tak, jasne. No, mamy tylko... O, przepraszam, kochani, mamy tylko jednego motylka. A, no to tak, tyle po... No to ile kosztuje? A? Um, stówę, proszę, proszę. Dziękuję, proszę. Tu jest zmykam. Dobra, e, już idę. Ojcu. Idę już do mojego...
Jak już będzie ranek. Uuu, mm. O, wyspałam się chyba. O, hej motylku. Hej, zostaw mojego motylka, to mój jest motylek. Oj, przepraszam za twój no. Możecie chwilę poczekać? Dobra, już jestem, kochani. O, hej, jak się nazywasz? O, jak się nazywasz? Mm, no wiesz, Kinga się nazywam. A ty? Ale bardzo czekajcie. Ja się nazywam Kinga. A, a no to ja się nazywam Natalia. A no to hej Natalia. O, hej Kinga. Mm, o dobra, już musi, już muszę iść. Ja też o tej godzinie. Tak, już się spóźniam. Dobra, spotkamy się w samolocie. O, cześć, już jesteś? No, już jesteśmy na mojej mapie, ile jest mewa. A, dobra, mm, gdzie teraz idziemy? Oj, gdzie? Oj, oj, gdzie? Dzień dobry, dzień dobry. O, to czekajcie, idę do bagażnika. Spotkamy się, jak już ona bilet znajdzie. A dobra, już jestem. O, jesteś, jestem. Dobra. E, proszę. Do widzenia, do widzenia. Hej, tu, mm. Fajny. Fajny teraz, prawda? Hej, to jest moja walizka. Hej, ale masz fajną walizkę, mówię ci. <clears throat> Proszę pani. Przepraszam. Hej, to jest mój. Przepraszam, przepraszam. O hej, mogę z wami? No, możesz. Hejka, to jesteśmy. Dobra, to jesteśmy razem. Ja mam to. Kogo to jest? Moje, a co? Zostawcie mi jedne ciuchy. Dobra, to będzie moja walizka. O, dzięki, ja będę miała tą piżamę. Dobra, mam taką ładną sukienkę.
Tylko jest pokój, twój bilet. Dobra, wiecie co? Ona też będzie z nami jak coś. Ta, o ta będzie z nami. Yy, ty też pokój. Proszę pani. Proszę pana. Przepraszam. Nie się chciało, dobra. Mm. <sighs> Taki ciężki dzień. Mm. Musimy dać. Co? Ej, ja nic nie mam przecież. To dziwne. Hmm. Hej, ktoś mi ukradł mój balsam do y, rąk. Jak ktoś. Dobra, schodzimy do... Ojejciu, moja walizka. Tak czekamy. Musimy czekać na samolot. Czekamy motylek. O, dzień dobry. Jak coś, to możecie tu poczekać na samolot. No dobrze, proszę pani, dobrze, dobrze. To ja gdzieś idę. E, dobra, ja sobie zamówię. Jaki słodziak! Hej, dziewczyny, to będzie nasz wizaczek. Hej! Mmm, to mówcie cześć. No. Ja sobie zamówię... Mm, ploksy, moje ulubione. Mm. Mm. Hej, czemu nie mogę tu jeść? To dziwne. Hej, to dziwne bardzo. Mm. Kochanie, pyszne to jest. Tak, a jak to się nazywa? Pikalaks. Pikalaks? Nie wiem. To się nazywa napój karmelowy. Wiesz co, ja lepiej mleczko sobie dam. Mleczko. Wiecie co, ja sobie... E, moje ulubione Pepsi. Ja jestem tu, kochani. Wiecie co, ja też tu będę.
Hej, dzisiaj słodniajcie, kochani. Samolot numer osiem. Tu nasz samolot. No chodźmy, dziewczyny, szybko, to się spóźnimy, chodźmy tylko. Dobra, czekajcie na mnie. Hej, czekajcie. Dzień dobry. Proszę biegać już, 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 wyciągam. Jezus, bo to jest takie wygodnie. Tylko jest koło ciebie. E, tak, tak, tak. Wszystko koło mnie? Mhm. Czy dalej to jest moje. Ja sama. Zaczynamy startować. Tylko jeszcze nie startować, dzisiaj idzie kapitanka. O, dzień dobry. O nie! O nie, ten pan jest szalony. No ja lepiej proszę. Proszę pana, ja lepiej poprowadzę. Yeah! Ja lepiej poprowadzę. Dobra, to jest jakieś dziwne. E, tak, zaczynamy. Stare, czekajcie, coś chciałam zobaczyć. Mm, chciałam tylko coś zobaczyć. Hej. Jak już będzie noc. O, wreszcie, już jest noc. No, już jest noc. No, o. Piję sobie mleczko. Mm. Mm. Ej, syna, to jest bez cukru. Cukru. A, trochę jest cukru tam. Mm. E, napiszcie, ko napiszcie w komentarzu, kochani, gdy lecieliście kiedyś samolotem. O, dobra. A ja leciałam, jak byłam mała. Dobra. A, dobra. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry. Ja, ja po prostu coś mm, dla coś jakiegoś ciasto. Tak? Mmm, pysznie smakuje. Tak. Nie, to na razie nie. Albo jeszcze to kotleta, kotleta, kotlet.
Mm. Dziękuję. Dziękuję. Proszę. Mm, dobrze. Mm. Hmm. Hej, nie śpisz? Nie śpię. Pan Chmurka śpi? O, cześć, pan Chmurka śpi. Wiesz co? No co? Oj, uważaj. Wiesz co? No co? Gdy, no gdy w ogóle jesteśmy w nocy, wszyscy śpią o trzeciej w nocy. No. Jesteśmy, jeszcze zaraz będziemy na miejscu. To fajnie, jeśli zobaczysz ten dom. Mm. Cicho nas śpi. No dobra, chodźmy spać. Jak już będzie dzień. Kokoryku! Wyspaliście się dziewczyny? Tak. Wysiada, wysiada ósemka samolot. Tomy, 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 tomy. Mm, tomy, tomy, tomy. Czekajcie, spotkamy się na miejscu. Nie mam, mam coś do powiedzenia. Wiecie co, coś się zacięło. No i nie ma też całek. O tu. Widzicie? I nie ma coś takiego nawet. Co dziwne, kochani. No, no to widzimy się w kolejnym odcinku. To pa, pa, kochani.